Okej, kochani. Na czym polega podobieństwo między Jupiterem i Saturnem? Coś wam przychodzi do głowy? Proszę piszcie w komentarzach na, na samym dole. Odpowiedź już w następnym odcinku. Strzałeczka!
Puk, puk. Jeden i drugi mają pierścienie. I jeszcze raz. I jeszcze raz. Oczywiście, kochani, mała zagadeczka standardowo na dzisiaj. Powiedzcie mi, dlaczego miłośnik korridy i krowa są sobie tak bliscy? Jeżeli wiecie, piszcie w komentarzach na dole. Obojętnie, co wam nawet przyszło do myśl, na myśl, proszę, piszcie w komentarzach na dole. Jeżeli nie wiecie, dowiecie się tego już w następnym odcinku. Strzałeczka! I zaczynamy!
One.
Stoi blondynka na przystanku, a przechodząc i widząc to jakiś obcy facet, zagaduje. Ej, po co ty tu stoisz, kobito? Te autobusy kursują tylko od święta. No wiem! Właśnie dzisiaj mam imieniny, no! <laughs> What?
Matematyka jest bardzo użyteczna w naszym życiu. Korzystamy z niej na przykład wtedy, gdy chcemy obliczyć, pod jakim kątem postawić dach w naszej altance. Korzystamy wtedy z funkcji trygonometrycznej.
Bardzo dobrze, Agatko. Widzę, że kolega z ławki już na pewno wie, że nic go nie zaskoczy w matematyce. Więc panie żartownisiu Jasiu, proszę powiedz nam, co to jest kąt. Zadałem ci pytanie, Jasiu. Yy, w, w odróżnieniu od mojej przemiłej koleżanki powiem, że to jest najbrudniejsza część mojego pokoju, proszę pani. No.
Jeśli spodobał Wam się odcinek, to proszę zostawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie mój kanał, tak ażeby być na bieżąco z nowymi odcinkami. Dziękuję. Jeszcze raz. I jeszcze raz.